Witam Was, moi drodzy, ja oraz mój kot w oddali. Dzisiaj zapraszam Was na taki fajny miks. Mam cały wachlarz różnych zdrapek za 10 zł. No w sumie nie cały, bo ich jest dużo za 10. Wziąłem tylko 5. Mega pensja, wielkie, wielkie granie. Jadę do Vegas, starożytne skarby, bajeczna kasa. Do tego mam jedną za 5 zł ekstra pensję. No i mega linię za 20 zł, tak na koniec dla relaksu. Wkład, nie mówiłem, 75 zł. No zobaczymy. Wpierw zaczynamy od najtańszej na dzisiaj, czyli mega pensja. Mega pensja z numerem, ekstra pensja, przepraszam, ekstra pensja z numerem 31. Szukamy wygrywających liczb, no i ewentualnie tego napisu dwa razy ekstra pensja. 19, 28, o 31 jak numer zdrapki i 26. A moje liczby to 23, 35, 27, 18, oczywiście boki muszą być, 33, 25, kolejny bok już, 13, 14, no ekstra pensja i 32, no niestety, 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 obokowa zdrapka. Tak jak była ekstra pensja, to może ta mega pensja będzie z numerem 11. Tutaj podobne zasady, też wygrywające liczby i napis mega pensja razy 2, jak jest główna oczywiście. 38, ale chyba jest jeszcze 17, 26, 41 i 16. Dobra. Dadzą cokolwiek wygrać. Tak, dali 45, 48, no za wysoko. 4, znowu za nisko. 19, 43, 22, 40. O, bez boków nie mogą żyć. 23, 14 i 8.
Następnie 46, no nie, bo 41 najwyższa liczba jest. 11, 15, 7 i 28, no chyba nic nie będzie z tego. 39, no 33, 12, 6 i 29, niestety pusto. Ani ekstra pensji nie mamy, ani mega pensji. Dobra, to teraz moja ulubiona zdrapka. Chyba najbardziej ulubiona z tych wszystkich za 10 zł, co dzisiaj mam. Na pewno. Jadę do Vegas z numerem 20. Szukamy tutaj dolarka czarnego albo zielonego. Zielony mnoży wygraną razy 2. Zaczynamy różą. W sumie tak z początku jak weszła ta zdrapka, mega szczęśliwa. Potem tak jakby się przyblokowała. Korona, korona, melon, piłka, cytryna, gwiazda, palma, kawa, kwiat, róża, znów kawa, melon, róża, no gdzie ten dolarek? Korona, pik, melon i niestety mamy pik, czyli ta zdrapka też jest pusta. Dobra, to tą z takich nowszych, z tych za 10 zł, które tutaj mam. Wielkie granie, numerek 10. Szukamy wygrywających liczb, takich jak 47, 32, 37, 42 i 26. Takich liczb szukamy, dodatkowo jeszcze monet, no i tej gwiazdki, której jeszcze nie miałem w tej zdrapce. 48, pięknym bokiem zaczynamy. 24, 39, 35, no na razie u mnie ta zdrapka niczym nie zaskoczyła. 36, 15, 25, 45, 58, 21, 27, 49, 33, 22, 44, 19, no i chyba dzisiaj też nie zaskoczy. 46, bok, 13, 51 i 53. Dobra.
Nie zaskoczyła. No niestety im no coraz to więcej tych nowszych, to są coraz to gorsze te zdrapki. Szkoda, szkoda, szkoda. To co, teraz starożytny skarb, numerek 7. No ta zdrapka już jest dosyć długo w ofercie. A jeszcze są główne na ten moment, co drapie. Numerek 7. Szukamy tutaj w bonusie 4 symbole, takie same, a w danych grach 3 muszą być, żeby wygrać. Zaczynamy tak, pierwsza gra harfa, skrzynia, papirus i faraon, czyli tutaj już nic nie będzie. Kleopatra, skrzynia, skrzynia po raz drugi, ale powiem Wam, że nie będzie, bo tutaj już była skrzynia. Ale mamy paczkę, mamy faraona drugiego w bonusie, no. I hełm. Ja właśnie tak zauważyłem, że jak tutaj mamy dwie skrzynie, a tutaj była skrzynia, to już nie będzie wygranej, niestety. Niestety, niestety. Palma. O, palma po raz drugi. Palma po raz trzeci. No to mamy wygraną. A jestem ciekawy, czy w bonusie jest faraon. No to będzie pewnie wygrana. <laughs> Na pewno jest tutaj zwrocik, no i bonus się układa. Więc fajnie. Kolejna mumia. O, mumia. Wielbłąd. Mamy bonus. Pięknie. I papirus. Tutaj nam ukryli Sfinks. Sfinks po raz drugi. Ibis. Kleopatra i hełm. No na razie dwie tylko wygrane. Tylko albo aż. Winogrono, ibis, hełm, papirus, ibis. I co ostatnie mamy łuk, piramida, statek, harfa. No już tutaj nic nie będzie. Czyli mamy tak, grę trzecią wygraną. 10 zł, a w bonusie też 10 zł, czyli 20 zł na tej zdrapce. No i fajnie, fajnie. Dosyć często coś w niej wpada mi. Numerek teraz 22, bajeczna kasa. Postawiłem na taką starszą zdrapkę numerek 22. Szukamy worka, skrzyni, która mnoży wygraną raz 2 i liczb wygrywających 23, 6, 12, 9 i 26. Fajnie, bo coś będzie na pomnożenie. 35, 34, 24, 2, 4, następnie 21, 14, 8, 13, no niestety boki i 40, 38, 3, 28, 19 i 7. No i co ostatni rząd, 5, 18, nic tutaj nie będzie niestety, 11, 36 i 37. Pusto. Dokładnie różne kontrolne. No słabiutko, tyle zdrapek, na razie jedna wygrana, ale mamy jeszcze mega linię. Zobaczymy, może one coś dadzą. Mam z numerem też 11, także to była mega pensja. Zobaczymy. Może ciut, ciut przybliżę. O. Idziemy. Słońce i auto. Mamy auto, jest auto. Słońce, auto. Dobra. Słabiutko na razie, zaczynamy. Szminka, klucz. No, nie ma. Albo nie widzę. Rower i żółw. Żółwia mamy jednego chyba tylko. Rower jest. No, po jednym. Słabiutko na razie z symbolami. Popcorn, cytryna. Cytryna, o, lodami tutaj pachnie. Fajnie by było. Popcorn i cytryna. Dobra. Kolejno. Podkowa foto. Mamy tutaj podkowę. Foto. Foto i podkowa. Tu jeszcze podkowa. Pominął. Dobra. Kolejno liść i łódź. No, tych symboli akurat więcej. Liść i łódź mamy. Dobra. Piłka, motyl. O, dzwonek by mogli dać. Ciekawe, czy dadzą. Piłka, motyl.
Dobra, kolejno. Naszyjnik diament. Diament i naszyjnik. Naszyjniki jeden jest. O diamentu nie widzę. Naszyjnik tylko jeden był. Moneta wiśnie. Będzie jakaś linia? Albo bonus będzie. Zobaczymy. Moneta wiśnie. Wiśnie są. Monet coś nie widzę. Zegar i arbuz. Zegar był u góry. Arbuz, o, prezent by się też przydał. Zegar i arbuz. Arbuz tutaj. Tu. Dobra. Ok, idziemy dalej. Pióro kośki. Pióro, pióro. No, dzwonka już nie dadzą. Kłódka też już się raczej nie pojawi. Lody też nie. No, to nam odpada dużo. Tym piórem. Pióro i kośćki, kośćki, kośćki były chyba nie. Ananas, sakwa. Ananasów dużo było. Sakwa też jest. Ananas, ananas, sakwa. No, ta kłódka odpada. Ananas, sakwa, lody też. Lody też zdecydowanie odpadają. Coraz mniej możliwości niestety. Klapki, winogrono. Może biedronka by była fajna. Winogrono, winogrono. Winogrono. Dobra, i co kolejne? Ostatnie w sumie kokos, pierścionek. No, kokos widziałem, ale on chyba nic nie daje. Ciężko coś w tych liniach trafić. Już nieraz trafiłem, ale o stówce to mogę pomarzyć na razie. Dobra, w bonusie portfel. A mamy chyba 0 złotych. Zobaczymy sobie kontrolne. Dokładnie kontrolne, różne.
O co? Masa zdrapek, a tylko jedna wygrała. Dobrze, że przynajmniej ta się spisała. Mamy w bonusie 10 zł, no i w grze trzeciej 10 zł. No, 75,20 wynik, no. Szału nie robi, ale na przykład mogę dwie krzyżówki za 10 kupić i jest odcinek kolejny, więc fajnie, coś będzie. Zapraszam Was już na ten kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć.